Szczęść Boże, witam Was i pozdrawiam we wtorek w pierwszym tygodniu Wielkiego Postu. W dzisiejszej Ewangelii Jezus uczy nas modlitwy. Uczy nas modlitwy Ojcze Nasz. Modląc się tą modlitwą, modląc się tak, jak nauczył nas Jezus, możemy być pewni, że jest to najlepszy sposób rozmowy z Ojcem. Jednak w dzisiejszej Ewangelii, zanim Pan Jezus nauczył nas tej modlitwy, zanim powiedział, że mamy się właśnie tak modlić, to najpierw powiedział: nie bądźcie na modlitwie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Moi drodzy, uderzają mnie te słowa, bo Pan Jezus bardzo jasno wskazuje na to, że my na modlitwie nie mamy zagadywać Pana Boga. On wszystko wie. On wie, co dzieje się w naszym życiu, wie, co dzieje się w naszym sercu, wie, co przeżywamy, czego doświadczamy, wie, co jest naszym problemem, naszą radością. On wszystko wie. Ale oczywiście On chce, abyśmy z Nim rozmawiali. On chce, abyśmy my Mu o tym opowiadali. Jednak to nie ma być najważniejszy moment modlitwy. Na modlitwie trzeba też słuchać. Jeśli mówimy, że modlitwa jest rozmową z Bogiem, no to rozmowa zakłada dialog, nie monolog. To nie może być tak, że ja całą modlitwę, czas przeznaczony na modlitwę przegadam. Nie, muszę też mieć czas na słuchanie. A najpełniej słucham Boga wtedy, kiedy biorę do ręki Pismo Święte, otwieram je, czytam, rozważam. Wtedy mam pewność, że to Bóg mówi do mnie. I na tym polega modlitwa, na dialogu, na rozmowie. I więcej trzeba nam dawać czasu na to, żeby Bóg mówił do nas, niż na to, że my mówimy do Niego. Ważniejsze dla nas jest to, byśmy Go słuchali, niż Mu o wszystkim opowiadali. Skoro dzisiaj Pan Jezus mówi nam o modlitwie pańskiej, o modlitwie Ojcze Nasz, to myślę, że warto też przeanalizować dobrze tą modlitwę, przemedytować, zgłębić ją. To też jest Słowo Boże. To jest przecież modlitwa podana przez samego Jezusa, modlitwa zapisana na kartach Ewangelii. Przemedytować każdą z podanych próśb i zobaczyć, że w tych siedmiu prośbach, które mamy w modlitwie Ojcze Nasz, zawiera się to wszystko, czego my potrzebujemy. Moi drodzy, życzę sobie i Wam, aby nasza modlitwa była prawdziwym dialogiem, prawdziwą rozmową z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.